Jutro wielkie otwarcie Forum Koszalin. Wybiera się pani może zobaczyć?
Nie, niestety jestem bardzo zajęta, nie mogę.
A jeżeli nie jutro, to w najbliższym czasie na zakupy jakieś?
Raczej nie. <laughs> Muszę być szczera, nie.
A nie interesują pani takie wielkie centra handlowe?
Bardzo mnie interesują, ale w mojej sytuacji akurat w tym czasie nie będę mogła skorzystać.
Aha. A myśli pani, że to dobrze, że takie centrum w Koszalinie powstało?
Także, to znaczy ja jestem za, no wszelkie rodzaje dużych obiektów to są korzyścią dla klientów. Wybrać się z rodziną, załatwić wszystko, no i więcej czasu dla siebie później.
Myśli pan, no, że to forum no, będzie cieszyć się dużym zainteresowaniem?
Oczywiście, nie było takiego wielkiego sklepu w Koszalinie i przyda się takie coś.
Mhm. A co pana tam najbardziej zainteresuje?
No właśnie, MediaMarkt.
MediaMarkt, kino? Zdecydowanie. A kino?
Nie chodzę do kina, bo mam kino w domu. <laughs> Z MediaMarkt.
Rozumiem.
Jestem studentem ze Szczecina i tutaj jest mój rodzinny dom, także przyjeżdżam tutaj raz na miesiąc, raz na 3 tygodnie, także myślę, że wkrótce jak przyjadę następnym razem, to się wybiorę.
Jutro wielkie otwarcie Forum Koszalin.
Proszę bardzo.
Wybiera się pan może?
No wiem. Nie, nie wybieram się.
Ale w ogóle pan tam nie zamierza zajrzeć, czy po prostu jutro?
Jutro nie.
Mhm.
Nie.
Czyli jak się troszeczkę wyludni, tak?
Tak, tam jest zainteresowała oferta tego Filmana chyba, optyczny taki zakład.
Mhm. A MediaMarkt na przykład?
Nie, nie, akurat nie.
A co tam jeszcze by pana, oprócz tej firmy ciekawego?
No, Castorama na pewno, bo to są wszystkie takie przedmioty do domu potrzebne i tak dalej, nie? Słyszałem od znajomego, że kupował gdzieś tam w Gdyni, w Castoramie rzeczy połowę tańsze niż w innych sklepach, no więc chyba jest to ciekawa oferta.